Cześć, witajcie. Z racji tego, że leciutko chwycił mrozik, chciałbym Wam coś pokazać. Zobaczcie, odrywam taką płytkę gleby, tak jak gdyby. I co Wam chcę pokazać? Zobaczcie, jak dużo tutaj jest bioporów. Widzicie? To o wszystko, to tutaj o taki kanał widać stąd dotąd, tu spójrzcie się, zaraz niech się wyostrzy, tutaj kanał pod dżownicy. Cała ta gleba jest przeryta przez dżownicę. Czy tutaj, czy właśnie tu, o, tak samo zobaczcie, jak ta gleba jest przeryta przez dżownicę. Widzicie, jak się tworzy struktura gruzełkowata, jak te tutaj pomiędzy tymi wszystkimi kanałami się tworzą takie fajne gruzełki. O, widzicie, tu jest na przykład o zmarznięte i tu już, o, widać stąd, tu, tu. Praktycznie cała objętość gleby jest na grubo przeryta tymi kanałami dżownic. I dzięki temu, że te dżownice to przeryły, tak mówiąc kolokwialnie, gleba ma odpowiednie warunki wodno-powietrzne. Tak jak mówię, i woda, i powietrze jest w tak samo jest ważne. Nie można mieć powietrza i nie mieć wody i zbierać dobre plony. Tak samo nie można mieć 100% wody i 0 powietrza i się też nie da zebrać ładnych, dobrych plonów. To powinno stanowić po 25% i wszystkie nasze zabiegi uprawowe powinny dążyć do tego, aby gleba utrzymywała właśnie odpowiednie stosunki wodno-powietrzne. Dzięki, cześć.